Firma funkcjonuje świetnie, są klienci, są pieniądze, bardzo dużo się dzieje i nagle ciach! Zatrzymanie. Czy w klientach, czy w pieniądzach, czy jakiekolwiek inne zatrzymanie. I to jest właśnie ten czas, kiedy ty możesz popatrzeć w siebie. Bo w tamtym ruchu i w tym, co tam wtedy się dzieje, w tym działaniu, nie ma możliwości zatrzymać się i popatrzeć na swoje tematy. I po to jest to zatrzymanie, bo przestrzeń dba o ciebie. Tak naprawdę to ty jesteś tą przestrzenią i ty jako przestrzeń dbasz o to, żeby siebie uzdrowić, poprawić w sobie coś, ulepszyć, zrobić update oprogramowania. I wtedy, kiedy zaczyna tak się dziać w twojej firmie, w twojej pracy, że jest zatrzymanie, usiądź, medytuj, poproś o pomoc kogoś, kto się tym zajmuje, zrób cokolwiek, żeby coś, to coś dostrzec, zobaczyć, uznać. Może to być dynamika z rodu, może to być coś z twojego dzieciństwa, może być z okresu prenatalnego, może być z jeszcze jakiejś innej przestrzeni. I to jest po to, żebyś ty to zobaczył czy zobaczyła.